Serdecznie witam. Dzisiaj spotykamy się z panem Wojciechem Brzeskim w jego posiadłości. I pan Wojciech zajmuje się od wielu, wielu lat czym?
Budownictwem naturalnym.
Budownictwem naturalnym. Proszę powiedzieć może najpierw, skąd się pan tu wziął? Czy to od dzieciństwa? To miejsce akurat, bo to jest piękne miejsce w lesie.
Sprawa się zaczęła w Afryce, dlatego że byliśmy tam długie lata i po powrocie w roku 97 szukaliśmy miejsca, gdzie można było zrealizować nasze koncepcje, między innymi budownictwa naturalnego, żeby postawić jakiś dom z gliny, zacząć to. Paraboliczna kształt. Jest tam trochę jeszcze kantów, ale to będziemy powoli zmniejszać. I pokrycie tradycyjne dranicami, po polsku mówiąc, drewna jest najkorzystniejsze, albo dachówka ceramiczna. Z tym, że jak stawiamy te budynki, to na początku rzetelny egzamin czystości miejsca, gdzie stawiamy dom, prawda? Robimy mapę cieków podziemnych, robimy mapkę siatki Hartmana, szukamy miejsca, stawiamy łóżko w najzdrowszym miejscu i dopiero wtedy stawiamy skorupę.
Drugi aspekt, czyli złoty podział odcinka, który jest 1, ma się jak 1 do 1,618 tysięcznych. No, może to dojść do dwóch, oczywiście nie musi być to jakaś stricte aptekarska, prawda, dokładność, ale te kształty, i rzeczywiście jeżeli przejdziemy poza te proporcje, to ten prostokąt zaczyna być jak koszary, to jest po prostu nie do zamieszkania. W tych proporcjach to wszystko cieszy oko. Najbardziej stabilny kształt, tak jak powiedziałam, to jest prostokąt, to jest kwadrat, prostokąt, wszystkie pochodne kwadratu, czyli sześciany.
Mury z cegieł ze słomy i gliny, takie jak te, i sklepienie też ze słomy i gliny. Nie ma innych żadnych elementów. Konstrukcja drewniana i otulina w kształcie iglo, ocieplenia muru, murów i sklepienia. Następnie przychodzi na dach przykrywający. Wszystko najchętniej z dranic osikowych.